Akcjonariat obywatelski to była próba uatrakcyjnienia giełdy i skierowania tej oferty do drobnego inwestora z takim przesłaniem, że inwestycje powinny być długookresowe. No ale okazuje się, że w kilku dziedzinach nie zrobiliśmy odpowiedniej restrukturyzacji. W dalszym ciągu górnictwo jest niezrestrukturyzowane, w związku z czym i cała energetyka gorzej się ma, jeżeli chodzi o sektor węgla kamiennego, sektor energetyczny, w związku z czym inwestorzy tracą pieniądze. W związku z tym trzeba mieć poszanowanie do biznesów poszczególnych spółek, no bo wiadomo, że nie tylko minister skarbu i ministerstwo i Skarb Państwa jest akcjonariuszem. Do czasu zakończenia, powiedział, restrukturyzacji górnictwa, no trzeba się liczyć, że w niektórych sektorach będą jeszcze znaki zapytania. Potem mam nadzieję, że będą te spółki traktowane na równi z innymi spółkami prawa handlowego, także inwestorzy będą mogli zarabiać pieniądze. Cóż to można powiedzieć? No, jeżeli byśmy popatrzyli przez te... Są spółki też z akcjonariatu pracowniczego, które lepiej sobie radzą, na przykład PZU, gdzie okazało się, że można było zarobić pieniądze. Myślę, że giełda papierów wartościowych. W związku z czym zależy od sektora, zależy od tego, jak te spółki zostały przez sektor publiczny wykorzystywany. Niektóre się mają lepiej, niektóre mają się gorzej. Sektor energetyczny wyraźnie gorzej, bo nie uporządkowaliśmy i zrestrukturyzowaliśmy całego sektora.